I mamy nowy update! Happy New Year! Yes, let's go! Nowy update na Brookhaven, Sylwestra, zobaczcie, ile ludzi! Ho, ho! Będziemy dzisiaj robić Sylwestra na Brookhaven.
Ale impreza będzie!
Są nowe fajerwerki, patrzcie na to, jaką mam wielką fajerwerkę, ale puszczę ją dopiero później. Jak klikniecie łapeczkę w górę, pamiętajcie o łapeczce, kto się cieszy, że mamy nowy rok dwa tysiące dwudziesty piąty, zaraz niedługo będzie na Brookhaven za kilka godzin i będziemy robić pierwszy taniec, pierwszy pocałunek z Patty będzie.
Ale najpierw zabawa! Tak jest. Ej, ja tu stoję jak coś.
I będzie naprawdę superaśnie. A tu jaka wielka stoi. Dobra, chodźmy do domu, chodźmy do domu przygotować wszystkie jedzenie, przekąski, picie i tak dalej. I później właśnie idziemy na środek
Całą imprezę!
Zaprosiliśmy mnóstwo widzów.
Brookhaven. Pójdziemy na miasto. To zobaczcie, ile widzów jest. Mnóstwo, wow!
Wszyscy dostali zaproszenie.
<laughs> Ale
Siemano
Witamy, zapraszamy,
dużo, ale
widzowie!
śmiało!
dużo, zapraszamy, zapraszamy!
Zabawa do białego rana!
Ile ludzi jest, ja cię kręcę, wszyscy wy wbijacie i słuchajcie, kto jeszcze nie wbił, to też możecie wbić.
Woohoo!
Wpadajcie na moją grupę SmileSlow Team, o tutaj, tutaj jesteśmy wszyscy razem, wspólnie gramy, piszemy, także wpadajcie, link macie w opisie do mojej grupy SmileSlow Team, tak samo jest grupa Patty, wpadajcie na nasze grupy.
Patty X Team!
Pamiętajcie o nas w tym roku i w nowym roku, i w starym, i w nowym. Linki macie w opisie, wpadajcie, klikajcie, zapraszam, kto by chciał z nami grać i też na mój sklep. Dobra, ja idę do jacuzzi, <laughs> haha, let's go.
Ja też idę!
Idę
Pora
A ja też
do jacuzzi.
odpocząć.
chcę!
O, ej, wypadł stąd, ja chcę się położyć, ja chcę się położyć. To jest właśnie lenistwo takie. Będziemy, o, ale wszyscy tutaj się kładą, zobaczcie. <laughs> O nie, tyle
Ale
Każdy chce do
osób na
bąbelki fajne.
jacuzzi!
jacuzzi wchodzi, serio, nie was, więcej was nie było.
Nie, to nie jest na tyle osób.
Nie no, wszyscy tu wchodzą, każdy chce odpoczywać.
Woda się przeleje!
Woda zaraz, <laughs> ile tu dziewczyn.
<laughs> I zaleje mieszkanie.
Ej, tu dziewczyn mnóstwo jest. Ło, impreza będzie super. Prawie same dziewczyny, a gdzie są chłopacy właśnie?
O, tu jest jeden chłopak, to jest
Ej, chłopacy gdzie są? To
Tu jest
Konrad.
jest jeden chłopak, Konrad, pozdro Konrad, ma fajną
jeden i jest drugi
I
bluzkę moją.
Kuba!
Kuba tu jest jeszcze, o.
Ej, pamiętajcie o takiej bluzce, właśnie, takie fajne bluzki, koszulki są na mojej grupie i też możecie je kupić sobie, link macie w opisie, miejmy wszyscy koszulki, nie? Let's go, dobra, chodźmy się przygotować. Idziemy sobie, o, mamy gryla, weźmiemy gryla.
Wow, ile tu jest łóżek, wszyscy będą mogli u nas nocować.
Ej, to jest komputer, a ja mówię grill. <laughs> Dobra, tak, weźmy, we, tutaj będziemy spali, tak, tu będziemy nocowali. Tu będzie dużo właśnie łóżek. E, tam jaki dom, ej, patrzcie, tam jest dom taki sylwestrowy, może tam zamieszkamy.
O, to tam się przenieśmy, chodźmy tam.
O!
Okej, to to chodźmy, dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Więcej osób się tam zmieści, bo tu jest trochę ciasno.
Okej, więcej, chodźcie za mną, za mną, let's go! Sigma Boys, SmileSlow
Woohoo!
Idziemy!
Team, idziemy!
Sylwester!
Sylwester!
Idziemy do domu sylwestrowego, zobaczcie, mamy domów mnóstwo i tak dalej. I tu sobie jakaś Romi jest ładnie. I tutaj kolejni, sobie mieszkamy, ale tam jest dom sylwestrowy. Idziemy na ten dom sylwestrowy, chodźcie.
Jest, ja już się nie mogę doczekać.
Ile ludzi idzie i później pójdziemy, zobaczcie, tam w oddali, widzicie, tam jest napisane dwa tysiące dwudziesty piąty rok, tam już leć są w ogóle takie fajne e, kryształki, czyli takie fajerwerki i tam pójdziemy, bo tam też jest właśnie taki nowy update i tam właśnie są nowe rzeczy, to wam później pokażę, ale pierwsze idziemy teraz do góry na willę. Chodźmy teraz tutaj sobie, wejdźmy, pom, pom,
Chodź, SmileSlow!
Wow, ale wielka chata!
czekaj, o ja nie mogę, nie mogę wejść, wskoczymy czy nie, dawaj, podsadźcie mnie, podsadźcie mnie, skaczemy wszyscy, wow, a patrz, podsadzili mnie, elo jestem. <laughs> Dobra, idziemy, idziemy, to jest
Ale szybko.
Do środka!
sylwestrowy dom. Tutaj będziemy spali, tak, po balance.
Gdzie tu się wchodzi?
Jak się będziemy bawić, no to dawajcie, tutaj będziemy spali.
O tu!
Ej, coś się tu pali, o, o, gaśnicę weźcie, trzeba to zgasić.
Wow, jaka chata tu jest!
Jo, I mamy przygotowane, dobra, jedzonko mamy też sobie
Ale tu jest miejsca.
Sylwester w telewizji będziemy oglądać.
elegancko.
Yeah.
Tak, tu będzie super. Ej, słyszę jakąś w ogóle sowę.
Ej!
Ktoś strzelił, ej, ktoś strzelił, ej, co wy robicie? Ej, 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 co jest?
Ej, w domu się nie strzela!
Nie no, masakra, oni strzelają fajerwerki w domu!
Stop, stop, stop!
Nie no, wy oszaleliście, uważajcie! Nie, oni też, ktoś strzelił fajerwerkę w domu. Kto to tak oszalał?
No właśnie, nie robi się takich rzeczy nigdy.
Co się dzieje? Nie strzelajcie! Kto to taki normalny jest? Fajerwerek w domu się nie puszcza. Nie no, tragedia.
Właśnie.
Nie no.
Ktoś jest bardzo nieodpowiedzialny.
Ja tu zwariuję. Nigdy fajerwerek w domu nie puszczajcie. Kliknijcie łapeczkę w górę lepiej. I pamiętajcie o subskrypcji w tym nowym roku. Jak zaraz zaczniemy nowy rok, to pamiętajcie o subiku. Dlatego, że lecimy po milion, a tak mało brakuje. No zobaczcie, tak mało. Ostatnia prosta przed nami, a na milion robimy piosenkę, a może jakieś spotkanie, co wy na to. Także subskrybujcie. Ja będę sobie sprawdzał właśnie, kto subskrybuje, kto łapeczkuje. Dobra, a my idziemy co? Idziemy zobaczyć dom, bo to będzie nasz dom sylwestrowy. Tu kto śpi, kto tutaj będzie wtedy? Są dwa łóżka. To może...
No ktoś tu na pewno zostanie jeszcze na podłodze,
E, ja mogę tutaj.
Ej, to może po dwie osoby, że tutaj będą y, na przykład dwie dziewczyny i tutaj dwie dziewczyny.
śpiworki.
To razem cztery osoby w tym pokoju, co? To może...
Tak, tak, no.
Ej, co jest?
No nie!
A, kto puszcza fajerwerki?
Tu jest jakiś Uciekajcie z pokoju!
No nie! Zaraz dom wysadzą, nie wytrzymię z nimi, wyjdźcie z domu! My uciekamy z domu!
Aaaa!
Nie no, kto nawala tym? No, szybko, szybko uciekamy.
Chodźmy do innego domu.
Uciekamy, uciekamy. Ej, zamknięte to jest. Teraz musimy iść tędy. Nie no, kto normalny strzela fajerwerkami w domu? Przecież wszystko będzie zaczadzone.
Właśnie, zaraz powodują pożar i zepsują nam zabawę.
No, uważajcie!
Przestańcie strzelać, dobrze Zuzia mówi.
Dziewczyny, widzowie! Ale tu ekipa, cała ekipa Smile Slow Team, bo jesteśmy właśnie w ekipie, w teamie, link w opisie do mojej grupy. Dobra, ale mamy tu, zobaczmy sobie jeszcze tutaj w środku, możemy, ale nie ma samochodu żadnego. No dobra, no to tutaj zamieszkamy.
Tutaj też ktoś może spać.
Tu będzie dom sylwestrowy, dobra, musimy się spieszyć.
O, ja w hamaku leżę.
Dlatego, że już zaraz będzie południe. Tutaj czas odlicza, patrzcie, tutaj mamy u góry czas. Jest aktualnie jedenasta zero zero, czyli jedenasta rano. No i czekamy do dwudziestej czwartej. Mamy jeszcze połowę dnia. Została nam ostatnia połowa dnia i wtedy będzie Sylwester. No to co, już zbieramy się na może na, na środek, co? Idziemy się jeszcze ubrać, ja idę umyć ręce, idę się wykąpać. E, weźcie się dziewczyny, przyszykujcie.
Ja też idę się odświeżyć oczywiście,
Tak, wszystkie, wszystkie
Tak, tak, ja też muszę
make-up.
dziewczyny przy...
się odświeżyć.
przygotowujemy się, tak? Wszystkie dziewczyny będziemy się przygotowywać.
O, śnieg, zobaczcie jak pada.
Ja idę się wykąpać.
Tak, i make-upy sylwestrowe, takie brokatowe musimy sobie zrobić.
Ja idę do góry w takim razie.
Okej, dobrze, ja idę do łazienki, dobrze, ja sobie się wykąpię elegancko, idę sobie pod prysznic, to jest pod prysznic. Ej, halo, kto mi tu wchodzi pod prysznic? Przecież ja się kąpię! To nie bez tak, ja mam się kąpać z trzema ludźmi, nie, nie. Dajcie mi trochę przestrzeni, przecież ja się tu chcę umyć. No nie wytrzymię, ej, trzeba się z nimi kąpać? <laughs> Ej, no, to jest prysznic dla jednej osoby. O, dobra, wyszedł, dobra, ale nie podglądajcie mnie! <laughs> Oni mnie podglądają, no nie wytrzymię. Serio, nawet ta dziewczyna tutaj stoi i podgląda. Ej, proszę wyjść stąd, ja chcę się wykąpać, chcę do pod prysznic nie iść. No ale nie mogę się zmyć przy dziewczynach. <laughs> Dobra, jeśli jednak nie wykąpię, będę brudny na tę Sylwestra. <laughs> A dziewczyny, jak wam idzie? Stroicie się na Sylwestra?
Jesteśmy gotowe.
Tak, ja już odświeżona.
Ja mam... Ja mam trochę ciężko, bo dziewczyny za mną chodzą i się na mnie patrzą, się wstydzę. Dobra, umyję sobie ręce elegancko, tylko woda nie działa.
Co kto za tobą chodzi? Gdzie ty jesteś?
No tu wchodzi, jeszcze do zlewu mi wchodzi Konrad. No nie wytrzymię, gdzie tu stopami, nie, nie, nie dam rady, oni no, skaczą po zlewie, ci tu w ogóle stoją, nie, nie wytrzymię z nimi i sto, i dobra, wy odejdźcie się, wszyscy wynocha z tej łazienki, chcę tu się załatwić, no, wyjdź.
Gdzie do zlewu?
z tej łazienki.
Dajcie spokój mojemu chłopakowi, no.
Weź coś tam im, weźcie im napiszcie, czekaj, ja im napiszę. Wyjdźcie z tej łazienki. <laughs> Napisałem, dobra, okej, napisałem im. Dobra, i tak, o, wreszcie idę sam, dobra. No nie, kolejna wchodzi. Dobra, proszę stąd wyjść. No, ja się tu załatwiam elegancko.
Zakaz tu jest wejścia, zakaz.
Ja idę się załatwiać fajnie, no. Ja tutaj, no nie pod... Czemu wy stoicie w drzwiach i na mnie się patrzycie?
Ja to jestem ja, ja mogę, ja tutaj pilnuję.
<laughs> Ja nie wytrzymię z nimi.
Pro, proszę nie wchodzić, odejdź stąd, odejdź stąd, ty też stąd odejdź.
Proszę odejść, proszę zostawić, ja jeszcze tu... No serio, ona jeszcze stoi i się patrzy, no nie wytrzymię, dobra, idę do, idę do prysznica, okej. Okay. Wreszcie, no nie podglądajcie, no tam dziewczyny dalej stoją, no nie, no nie, za dużo ludzi po prostu, nie damy rady, dobra, wychodzimy.
Chodźcie do jacuzzi.
Jedziemy na balangę, chodźcie, idziemy na balangę. Idziemy na balangę, chodźcie, idziemy na miasto, dobra, wychodzimy, bo już jest trzynasta godzina, już się powoli ściemnia, zobaczcie, śnieg pada, mamy akurat.
Idziemy zobaczyć, co tam w mieście jest. MySlow, a ty robiłeś podsumowanie roku?
A, podsumowanie roku, no był taki fajny, ale zrobię...
Czy ten rok był fajny?
Zrobimy takie podsumowanie na środku, na mieście, chodźcie. Idziemy, let's go!
Dobra.
Puh, skaczymy, ale tu fajnie się zrobiło, nie? Dlatego, że Brookhaven jest udekorowane pod Sylwestra. Tu mamy wszystkie dekoracje pod Sylwestra. Niedługo będziemy strzelać fajerwerkami. Ja odpalę taką wielką fajerwerkę i wtedy będziemy wszyscy strzelali, wszyscy normalnie takimi wielkimi fajerwerkami. Ale to zaraz, jak będzie północ, nie? Jak będzie nowy rok. I zobaczycie, co będzie się działo. Dobra, idziemy teraz sobie na Brookhaven, na miasto!
Wow, karetka tu stoi.
Nie mogę się doczekać tych wszystkich fajerwerek.
Let's go na miasto i karetka po kogoś przyjechała. Jo, patrzcie, tutaj mamy dwa tysiące dwudziesty piąty. Woohoo! Ale super, ej.
Ale super ozdobione.
Tutaj karetka przyjechała, komuś coś się, komuś coś się stało w Sylwestra.
Cudnie jest.
O, nie najgorzej. Dobra, idziemy dalej.
Albo na w razie co, żeby nic się nie stało.
Zobaczcie, jak tu mamy fajny Happy New Year dwa tysiące dwudziesty piąty.
Właśnie, to jest tak zabezpieczenie.
Uhu,
Let's go, będziemy świętować.
To już zaraz, to już zaraz.
Sylwestra!
A patrzcie, ludzie się zjeżdżają.
Jest, skaczemy po aucie.
Idziemy do sklepu, chodźcie do sklepu, idziemy na zakupy zrobić. Dawajcie do sklepu, trzeba kupić chipsy, trzeba kupić rzeczy. Okej, wezmę to.
Dzień dobry, ja poproszę to, czekoladę, pizzę.
Okej, chleba weźmy. Ja wezmę Coca-Colę, wezmę picie takie, okej, bierzcie tę wodę, wezmę, pizzę też wezmę.
Dzień dobry.
Dobra, i nie strzelajcie tu fajerwerkami, nie, nie wytrzymię, kto to strzela?
Ej, patrz, tam już za oknem widać, że ludzie się przebierają.
Dobra, ej, a weźcie to, weźcie to. Okej, idziemy.
Jakieś stroje mają, widzisz?
A faktycznie tam ludzie chodzą, dobra, idziemy, idziemy zobaczyć jeszcze do środka. A on nie, kto tu strzela fajerwerkami w środku, nie wytrzymie, oni wszędzie.
Nie no, masakra!
Fajerwerkami się strzela o północy, a nie w dzień. Jeszcze w domu, nie? Dobra, idziemy teraz tutaj, wejdźmy do środka może tu. Patrzcie, już wszyscy ludzie są, siedzą normalnie, zobaczcie, ile ludzi jest. <gasps> Ale wszyscy przyszli na Sylwestra i to może widzowie nasi są.
Wow!
Patrzcie, tutaj siedzą ładnie, elegancko.
Ile to jest ludzi, naprawdę.
Tutaj już nawet wiadomości ktoś nagrywa tutaj. O, wiadomości mogą...
O, możemy zaśpiewać. To ta magiczna noc.
Tu już są, patrzcie. To ta magiczna noc!
<laughs>
Ej, kto to słucha naszej nowej piosenki? Przyznać się, piszcie komentarze, kto śledzi codziennie, co kto ogląda. Patrz, wiadomości tutaj, kogoś zaprosili, jakiegoś mięśniaka, wow.
Co on ma za jakieś rogi?
Wow, jaki mięśniak, no. Dobra, tutaj mamy jeszcze, jeszcze troszeczkę czasu i będzie dwudziesta czwarta zaraz. O, tu mają na Dance Studio.
Możemy poprowadzić wydanie wiadomości dzisiaj.
O, jak fajnie mają. A tutaj tańczą! Taniec sylwestrowy! Ej, też właśnie oni się uczą.
Ej, przygotowują się na Sylwester.
Na taniec właśnie oni się uczą, żebyśmy tańczyli. No tak, i będziemy tańczyć.
Ale super.
Tutaj możemy się nauczyć tańca sylwestrowego, bo to musi być taniec specjalny, ale wszyscy się pchają. Za dużo was tutaj jest, za dużo ludzi po prostu chce tańczyć. Ej, a ten czemu jest? Ej, czemu nie ma w ogóle ciuchów? <laughs> Dobra, ej, kto tu strzela?
Jak on śmiesznie wygląda.
Nie, no znowu Strzela fajerwerkami!
No Nie, znowu ktoś puszcza!
Uciekać, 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 uciekać!
A!
Ktoś się bawi tymi fajerwerkami cały czas.
Wyjdźmy stąd!
No nie, nie wytrzymię. Dobra, wychodzimy stąd. O, jeszcze siłownię możemy zrobić. Patrz, ktoś ćwiczy. Jo, ej, zaraz. Czemu nie ma ciuchów?
Ej.
<laughs> Na siłowni.
Ej, ubieraj się!
Możemy sobie poćwiczyć?
No właśnie.
Elegancko. Czekaj, przesuń się. Okej, biegamy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Ja to ćwiczyć nie będę, bo się myłam przed chwilą na Sylwester.
<laughs> Na a jo, tak, dobra.
Ja też nie chcę się spocić czy coś.
Idziemy, idziemy raz na zewnątrz, zobaczmy, co dalej się tu dzieje na mieście, bo na razie sobie po mieście chodzimy.
O, pada!
Idziemy zobaczyć tutaj, o, ktoś przejechał samochodem, zobaczmy na lotnisko.
Może coś w restauracji się dzieje?
A właśnie, o, jest policjant!
Właśnie idziemy na burgera sobie zjeść.
O, policjant przyszedł, patrzcie, i Barbie jakaś tutaj ładna dziewczyna.
No, policjant też świętuje Sylwester.
Policjant porządku pilnuje.
O, policjant nie lubi, on ma właśnie, patrzcie, minę taką zrzędłą. On nie lubi.
Mu się to nie podoba i zaraz musimy tą osobę, co strzela, tutaj mu powiedzieć.
Pewnie ktoś rozrabia tutaj.
Ej, trzeba się, nie strzelajcie przed Sylwestrem, dlatego, że on właśnie, on może was zamknąć, bo wiecie, zastrzelanie nielegalne, nie?
Panie policjancie, ktoś strzela w budynku.
Dobra, i tutaj możemy sobie wejść elegancko.
Ej, tu doktor jest jakiś i wojskowy.
O, tu mamy fajne rzeczy, możemy sobie zrobić hamburgery, on już tu rozkłada burgery, wiecie, bo dzisiaj się dużo sprzeda, w Sylwestra się dużo sprzeda.
Do roboty.
O, dzisiaj to będzie się działo.
No i tutaj, ej, a wiecie co ja dużo sprzedałem? Ja też dużo sprzedałem rzeczy na moim sklepie, ej, pokażę wam co. Dużo puzli sprzedałem! Puzzle Smilandia, wpadajcie, sprawdzajcie, dlatego że nowe puzzle, cała ekipa, Patty, ja, jesteśmy właśnie na puzzlach, które możecie ułożyć wy. Możecie sobie sprezentować z, now- z okazji nowego roku. Wpadajcie na Smilandię, na mój sklep, smileslow kropka p l, link w opisie do mojego sklepu, różne rzeczy są i to jest pięćset elementów. Jestem ciekawy, kto ułoży takie puzzle, zobaczcie. Puzzle Smilandia, kto je ułoży? Wpadajcie, klikajcie, sprawdzajcie, czekam na was, na moim sklepie są też fajne szaliki, czapki, akurat jest zimno, wiecie, śnieg, no to e, wpadajcie. Dobra, a teraz wychodzimy sobie, o, tu jakaś dziewczyna była jeszcze. Ła, kto to strzela, no nie wytrzymię, dobra, wychodzimy stąd, uciekać, uciekać, uciekać.
Nie widzę!
O, jak się ładnie ściemniło, dwa tysiące dwudziesty piąty niedługo się zacznie, ale tu będzie ładnie, ulala, po lewej i po prawej, zobacz.
Teraz będzie najlepiej widać, jak już się ściemni fajerwerki.
Uuu, to będzie naprawdę super. I tu puścimy fajerwerki i tu zrobimy wielkie, ale wielkie, największe fajerwerki. Tutaj też zatańczymy, będziemy tańczyć, bo dzisiaj możemy wychodzić na drogę, możemy wychodzić, nie?
No, w samym centrum!
Więc zatańczymy.
No tak, bo teraz jest zakaz jazdy, bo wiadomo, że jest Sylwester i nie mogą wjeżdżać auta.
No, teraz auta nie jeżdżą, bo są Sylwestra, no to czekamy. Jeszcze zostało, okej, pięć godzin, no to może się przejdźmy, może się przejdźmy, zobaczmy na policji, o, ktoś...
Chodźmy jeszcze zobaczyć do szpitala i do innych pomieszczeń, może są jakieś dekoracje.
Ej, kogoś zapali! Zastrzelanie fajerwerków kogoś zapali.
Co? O nie!
No, ktoś strzelał fajerwerkami i go policja ściągnęła. No uważajmy, uważajmy na, tej, na tą policję. Dobra, idziemy, zobaczmy sobie jeszcze do szpitala. Może ludzie jacyś są w szpitalu, wiecie, bo fajerwerki musicie uważać, nie? Bo fajerwerki to, wiecie, są takie różne, ciężkie, to trzeba uważać, nie? Dobra, idziemy, zobaczmy. Yy, tutaj na, na właśnie na szpitalu, czy, czy coś się dzieje. Wejdźmy do środka. Ej, czekaj, zamknięty!
Ej, ale mamy latarki, możemy korzystać z latarek.
No nie. Można przejść, patrzcie, przyszedłem. Ej, co jest, nie możecie wejść?
O.
Jakoś da radę, trzotkę musisz.
Ej, ja nie mogę. O, dobra,
Okej.
Ja też nie.
weszłam.
O, jestem!
Okej, jesteśmy, możemy przechodzić dalej.
To jest sam środek.
Zobaczymy, czy dużo ludzi jest. A nie, pusty szpital, to nikomu się nic nie dzieje. O, pusto jest.
O, no to dobrze.
No to całe szczęście. No wszyscy...
Bo sami by musieli spędzać Sylwestra, to smutno.
No dobrze, dobrze, okej, super.
No.
Nikogo nie ma, no to fajnie.
Nawet lekarzy tu nie ma.
O, dzisia możemy, dzisiusie są. Dziej, bejbuś, bejbuś.
O nie, dzidziusie same zostały!
Ojeju!
Ej, Patty, Patty.
Patty, kiedy se robimy bejbusia?
To. No ja już mam pięcioraczki, dziękuję bardzo.
Ale zrobimy sobie...
I Kubusia mam.
A w prawdziwym życiu bejbusia chcesz?
Nie chcę.
Co? Jak to, Patrycja? Dlaczego ja chciałem dzieci? No nie, Patrycja nie chce dzidziusia w prawdziwym życiu.
Za dziesięć lat.
Ile za dziesięć lat? Przecież to nie, bo nasi widzowie to będą mieć po dwudziestce już. No nie, no masakra.
No ale nadal będą naszymi widzami, mam nadzieję.
<laughs> Da, dobra, idziemy dalej.
<laughs>
O, kto tu strzela znowu fajerwerkami?
No nie!
Nie wytrzymie. No ktoś się cały czas bawi fajerwerkami, to jest...
Odłóż tą fajerwerkę! To jest niebezpieczne.
To jest nie, niepoważne, to jest niepoważne po prostu. Dobra, ej, zaraz za trzy godziny Sylwestra. Pilnujcie czasu, pilnujcie godziny, nie?
Ej, musimy teraz stąd jakoś wyjść.
A jak tu stąd wyjść? A, kto tu strzela? No nie wytrzymię! No nie, kto tu się bawi fajerwerkami?
A! Wszyscy się pchają!
Nie, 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 dobra, jakoś trzeba stąd wyjść. No, to może tędy wyjdziemy po prostu, czekaj, próbuję wyjść. Hu, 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 hu. Próbuję, teraz weszliśmy i nie może wyjść. Dobra, odrodzenie kliknę może, co? Odrodzenie.
Ja też klikam.
No nie.
Ja zesetuj, okej, zestowałem swoją postać. Trzy godziny ostatnie!
O, moja głowa odleciała!
Ostatnie trzy godziny zostały.
Trzy godziny starego roku, ja nie mogę.
Ale to minęło.
Tak, czas leci, zobaczcie, dwudziesta pierwsza i za trzy godziny Sylwestra, czyli nowy rok.
Ja!
dwa tysiące dwudziesty piąty i nawalamy wtedy fajerwerkami. Będziemy wszyscy nawalali fajerwerkami, nie? O, ktoś tam już walnął.
Tak jest!
Tak, wszyscy, wszyscy.
Jo, jaka fajerwerka była! <gasps> Wow! Ale ktoś strzelił fajerwerkę, ej, jaka ładna.
No, powoli już zaczynają strzelać.
Ej, i napiszmy, napiszmy, o dwudziestej czwartej strzel, strzelamy wszyscy.
Strzelamy! <laughs>
O, jak będzie godzina dwudziesta czwarta na Brookhaven. Okej, napisałem im. Napisałem tutaj widzom, moim kochanym, że jak będzie dwudziesta czwarta, to wszyscy strzelamy. Napiszcie też jeszcze im, że e, strzelamy punktualnie o dwudziestej czwartej, czyli za dwie godziny strzelamy i wtedy będziemy mieć dwa tysiące dwudziesty piąty, ale się nie doczekać nie mogę. Zobaczmy, może na lody pójdźmy, chodźmy, chodźmy sobie na lody, co?
Lody jeszcze? No
Ostatnie w tym
Lody, lody, lody,
dobra.
roku.
wanilia, birthday cake, bumble game, o, gum, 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 <laughs> babel gum.
No niech będzie.
<laughs> Dobra, biorę se.
O, dzień dobry, można zapłacić.
O, mam, patrz, jakąś latarkę mam fajną. O, patrz, mogę mieć to, ale będzie super, właśnie.
Ej, dużo osób tu też jest.
No, dużo ludzi przyszło właśnie elegancko na jedzenie.
Wszyscy świętują w różny sposób.
O, no ma jakieś zęby. No, fajnie, każdy się świętuje. Nie puszczajcie tu fajerwerek, a kto to walo fajerwerki znowu? Dobra, idziemy teraz.
Ale klub dzisiaj jest zamknięty.
Idziemy do góry. A właśnie, co z klubem? O, ten przyszedł na se włosy zrobić na Sylwestra. No, a właśnie, a klub zamknięty?
O, to jeszcze na ostatnią chwilę.
Żebyś tylko zdążył.
Ej, chodźmy do klubu, chodźmy do klubu, zobaczmy. Wejdźmy do klubu, okej, ostatnie półtorej godziny, pilnujcie czas. Dobra, i teraz idziemy do klubu, będziemy się bawić!
Dobra.
Tu będziemy się bawić. Tu będziemy, e, będziemy tańczyć, Patrycja.
Wow!
Jak przyjdziemy do klubu, po fajerwerkach będziemy... Albo już możemy zatańczyć, dawaj, taniec, pierwszy taniec, dawaj, Patty. Zatańczymy, no zobacz.
Dobra.
Chodź, chodź tu.
Na, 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 na.
Schowaj tą latarkę! Schowaj tą latarkę, okej. Ładnie, złap mnie za rękę.
O, z lampionami.
Złap mnie za rękę. O, ładnie.
O!
I teraz przód, tył, przód, tył. No ruszaj się, no ruszaj się.
Ale tu ładnie.
O, jak fajnie, wow, jak tańczymy, ale super. Ej, nie pchaj się, tu kto, jakaś dziewczyna tutaj. No nie pchaj się!
Ej, proszę na mnie przeszkadzać, to...
No nie, ta dziewczyna się pcha, wszystkie dziewczyny chcą ze mną tańczyć, serio?
No ja nie mogę.
Bo tu dużo osób w klubie jest.
Wszystkie dziewczyny, da, tańczę ze wszystkimi dziewczynami, let's go!
Tańczymy!
Sigma boy, Sigma boy, każda ja dziewczynka, Sigma boy, Sigma boy.
Woo!
Każda ja dziewczynka, baba. <laughs>
Ej, już musimy chyba się szykować na dół.
Okej, dawajcie na dół.
Dwudziesta trzecia piętnaście!
Wyskakujemy, wyskakujemy wszyscy! Bo, skaczcie! Okej, dawajcie, dawajcie, dawajcie! Przygotować się, napiszcie wszyscy, przygotować się. Przygotować się, piszcie się.
Przygotować!
E, uwaga, zaraz, zaraz, zaraz strzelamy wszyscy. Uwaga, uwaga. Na dwudziestą czwartą strzelajcie. Ja do nich piszę, że zaraz strzelamy wszyscy tutaj, piszemy na czacie.
Ja też napisałam.
Dobra, no bo oni wszyscy nas nie słyszą. Dobra, uwaga, za trzydzieści, za dwadzieścia minut, już czas leci bardzo szybko,
Ja nie mogę, to już
O ja, to jest
zobaczcie, to leci, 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 leci.
zaraz!
Zaraz dwudziesta czwarta, let's go!
odliczanie!
Sigma boy!
Uwaga, będziemy odliczać!
Klikajcie łapeczki, widzowie, szybko, tak, klikajcie łapeczki, kto jeszcze mnie słyszy, pamiętajcie o subskrypcji, to jest w ostatnim roku, bo już zaraz nowy rok.
Uwaga! dziesięć,
dziesięć,
Okej.
dziewięć,
dziewięć,
osiem,
osiem, siedem,
osiem, siedem, sześć,
sześć, pięć, cztery, trzy,
sześć, cztery, trzy,
trzy,
dwa,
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 jeden,
jeden!
jeden!
strzelamy! Wow! Woohoo!
Szczęśliwego nowego roku!
Szczęśliwego nowego roku, Patty! Woohoo!
Szczęśliwego!
Ale strzelamy jak nawalamy! Jakie kozak fajerwerki, ale
Ale,
Ale
super!
ale fajerwerki,
super!
Wow!
ja!
Nawalamy, dawajcie, dawajcie, mocno, piszcie im, nawalajcie, nawalajcie!
Ej, najpiękniejsze, jakie
Mega
Dawajcie,
widziałam!
mocno!
dawajcie!
Ale nawalamy, zobaczcie, takie najpiękniejsze fajerwerki na Brookhaven, to wszystko się dzieje na Brookhaven, nie?
Ja cię!
Patrzcie na to, ale kozackie, jak tu nawalamy. Woohoo! Szczęśliwego nowego roku! Słuchajcie, chciałbym wam życzyć najlepszego. Moi drodzy widzowie, kocham was, kycy, I love you forever. Patrycja, jesteś moją najlepszą dziewczyną. Gdzie jesteś? Gdzie jest? A tu jesteś, Patty.
Tu jest!
Życzę ci, życzę ci, a jak to oni się pchają? Patty, życzę ci dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, pieniędzy i wszystkiego, co se zamarzysz.
Jest!
Mua, mua.
Daj buziaka! Mua, mua!
Mua, mua, mua. No, elegancko, Livia, życzę ci, Livia, gdzie ty jesteś?
Tu jestem!
Livia, nie widzę cię, o Livia, wszystkiego dobrego, najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pieniędzy, kasy, żebyś jeszcze była większa niż teraz.
A, pchają się! E, dziękuję! <laughs>
<laughs> Żebyś jeszcze urosła bardziej.
No, raczej nie, ale dziękuję.
<laughs> Raczej nie.
<laughs> Tobie też wszystkiego dobrego.
No, elegancko. No i teraz strzelamy fajerwerkami.
Więcej subów na kanale.
Let's go! Po, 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 strzelamy!
Nowy rok!
Po! Nowy rok, Happy New, New Year, let's go! Mamy już pierwszą, jak strzelamy, nawalamy teraz wszyscy naraz! Wszyscy! Po, po, nawalamy! Ale lecimy, jazda, jazda!
Ja, ale cudownie, to za pokaz!
Jo, ale fajny, naprawdę, wszyscy są szczęśliwi, idziemy teraz tańczyć do klubu, let's go! Do klubu lecimy teraz, na taniec.
Chodźmy tańczyć!
Teraz tańczymy, let's go!
Je!
Do klubu i teraz tutaj, pum! I tańczymy! Wow, fajerwerki też puścimy tutaj, pum!
Impreza!
Woohoo! Wszystkiego najlepszego!
Tańczymy!
Szczęśliwego nowego roku wam, widzowie, życzę. Dziękuję, że mnie oglądacie. Oglądajcie mnie też w nowym roku. Cała ekipa życzy wam Smilandii na Brookhaven. Zapamiętajcie, róbcie zdjęcia, screeny i widzimy się jutro. Jestem ciekawy, ciekawy kto będzie jutro w nowym roku. No, kto będzie? Także łapkujcie, subskrybujcie i do jutra w nowym roku.